Halo?
Cześć.
Co u ciebie słychać? Jest nowy kolega. To jest nowy kolega, który chciał się yy, po prostu...
Nagrywasz na YouTubie?
No trochę tak, właśnie teraz ciebie nagrywam. Fajnie. Chcesz yy, z nami zamieszkać?
Okej.
To dawaj za mną. I, i prowadzę...
Czekaj. Mam naboje do...
No dobra.
Mam naboje do pompy.
Ej, spoko, ja mam dwieście siedem, trzymaj. Tutaj na tym serwerze nie problem. Ale dobra, wezmę, to chodź, idzie, zaprowadzę cię do naszego... Do, domek się dopiero buduje, wiesz, bo my mamy bazę gdzie indziej, a teraz na zimie tutaj budujemy. Jest nowy przyjaciel, yy, który będzie nam prawdopodobnie pomagał i będziemy łączyć się w większe, większe teamy i będziemy tutaj rządzić potem.
Aha.
Halo, halo, przyjacielu, prowadzę nam nowego kolegę. Ej, ten, tam jest jeszcze kolega, ale on nie ma mikro, on będzie pisał, wiesz?
Okej.
No. A ten, a co u ciebie słychać? Czemu nie w szkole?
Chory jest.
O, mam nadzieję, że nic poważnego. Zobacz, przyjaciela nam znalazłem.
Cześć.
On będzie z nami mieszkał teraz. <laughs> Haha, jak fajnie, nie? Będziemy se razem mieszkać. Ej, weź tam jeszcze się klemnij, bo tam są dwa. Ej, ja ci rzuciłem skrzynki, to możesz je poustawiać. Ja idę da- Ej, znalazłem jakieś te silniki. Dobra, to może mu pomóż tutaj budować, czy cokolwiek tam, nie wiem, coś tam se rób, ja idę lutować, dobra?
Dobrze. A macie kurtkę? Bo zimno.
No kurwa, właśnie nie mamy, ty. Ale w tamtej bazie mamy, a ja mogę tam się tepnąć i z powrotem. Tu mogę. Dobra, ja ci zaraz przyniosę kurtkę, czekaj. Moi drodzy, teleportuję się z powrotem, troszeczkę rzeczy wziąłem, co właśnie fajne również to jest to tutaj to, że można się tepnąć sobie z bazy do bazy, coś przynieść jak się za... Ja wiem, że to jest może ułatwienie, ale aczkolwiek bardzo przyjemne. O kurwa, gdzie ja jestem w ogóle, ty? Halo, halo, mam coś dla was, przyjaciele. To jest dla, dla nie dla ciebie, dla tamtego milicjanta, a dla ciebie mam tu, chodź.
Dzięki.
Luzik, przyjacielu.
E, wybudujemy sobie tutaj... Staram się zniszczyć chyba jeden fundament, jeżeli jestem w stanie. Może ten. I tutaj postawić chcę... Ma... Ej, patrzcie, co przyniosłem, chodźcie tu, chodźcie tu wszyscy, patrzcie, ha, ha, ha. Fajne, nie?
Tak.
Hehe. To teraz ładnie się pożegnajcie do odcinka. Powiedz coś o sobie, Charles. Ile masz lat?
Mam dwanaście lat.
Mhm. To tyle, co przyjaciel. O, kolega się pożegnał. Żegnajcie, przyjaciele. Zostawiłem sobie kolegów, a ja podążam z powrotem tutaj do hangarów, no bo przecież w sumie, żeby nie ukrywając, to również i po to, żeśmy tutaj zbudowali ten domek. Już drugie piętro się buduje, zabezpieczymy sobie lepiej te totemy. Nie będziemy trzymać nic tutaj cennego, to tylko będzie taka wylotówka na zimę. A ja zaczynam obszukiwać tutaj i mam nadzieję, że, że będę miał szczęście, no i że znajdę ten detonator. Lub, no detonator, no a co innego. Lub też na przykład, nie wiem, kłada można by było sobie tutaj złożyć, chociaż część, ej właśnie, ja części na kłada mam, to ja mogę sobie złożyć kłada. To może idziemy, a tego kłada widziałem jakoś tutaj yy, wcześniej. Zaraz ja sobie zobaczę, czy ja mam w ogóle ten kit. Wciskamy sobie kit i jest kład, jeden left. No to sobie zrobimy kład. Kurde, co jest? I co wziąłem? Nie, nie wziąłem. Mm, kit, spacja, kład. No i mamy, no i dobra. I ja sobie idę, a jeszcze sobie od razu y, kit gaz zrobię, bo nie mam przecież paliwa. Jakby nie było. A tu jest ten kładzik. No i sobie to wszystko powkładamy tu i przyjadę do chłopaków kładem i zobaczymy, czy się ucieszą, czy nie. O. I jadę sobie do nich kładem. O kurwa, ale <laughs> zajebiście wyglądam na tym. Fajnie zamontowane są są, ee, są takie takie z przodu takie jakby dodatkowe, to chyba, nie wiem, żeby pochować różne rzeczy. Hej, siemanko, mam kłada.
Hej.
Proszę.
Nie wiem, czy mi się uda jakoś tu wjechać. Chyba tak. Fajny, nie? Hehe. No i niech chłopaki sobie bawią się kładem, a ja biegnę z powrotem tutaj. A to wszystko z tego kita, co oferuje nam ten serwer, ułatwiając rozgrywkę. No i nie ukrywam, że sprawiając, że rozgrywka jest o wiele ciekawa, ciekawsza. No bo jak wszyscy wszystko mają, to wtedy jest normalna rozwałka, każdy się strzela i tak dalej. A ja przechodzę już w postać tą, z której mi się lepiej gra, bo właściwie z tej to mi się lepiej gra. No dobra, to co? Najpierw rundka ze wszystkimi zwierzątkami. O Jezus, tu plujka biegnie. Bym musiał troszeczkę przyładować tą broń, dlatego również się tak ukrywam. Oni wszyscy tutaj wyjdą. Leżysz. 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 Ale gdzie jest ta plujka? Czyżby ona... ona... Co jest, kurwa? No zobaczcie, nieśmiertelny dzik, no ile dostał kuli, a jest kurwa nieśmiertelny. No co z nim jest nie tak naprawdę? Dobra, już oni wszyscy uciekli. Można powiedzieć, że wygrałem tą rundę, a ja przystępuję do przeszukiwania dalej tutaj terenu w celu oczywiście znanym. Szukamy, szukamy zapalnika. No bo zapalnik jest bardzo przydatny, może później uda nam się zrajdować którąś tutaj z tych baz, może nawet tą dużą tu, no bo zapewne skoro te bazy są tutaj koło, koło hangarów, no to, no to przecież możemy domniemywać, że na pewno tam jest coś ciekawego. A jak tu na przykład wskoczyć? A tu jest skrzynka. Nie wiem, na dziku, ale to by było, nie wiem, naprawdę trudne. Chyba że na kładzie, kładem se podjadę. Tak zrobię, kładem podjadę i wtedy tam wejdę. Ostatnio dużo na ziemi skrzynek było tutaj, to właśnie tutaj się wybieramy. O! Nie, nie, no, tym to nie ustrzelę. Ach, bliziutko, ale to właśnie jest to, że ograniczona jest ta widoczność. Ja czasami muszę opuszczać celownik na dół, tylko w celu, żeby... O, następny jakiś silnik, to już mam dwa silniki. W takim celu, żeby... A kto to strzelał? To nasi? To chyba nasi strzelali. W celu, żeby zauważyć, gdzie, ten, gdzie, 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 gdzie nasz cel biegnie, no bo to jest dosyć trudne. Prawda? Dobra, tutaj nic takiego ciekawego nie ma. A kto to strzela, to nasi? Trudno mi powiedzieć. Halo, kto tu strzela? Halo, halo! Odpowie mi ktoś, czy nie? Kurwa? Będę strzelał od razu. Nie wiem, czy to jest mój, czy nie.
Biegnie sobie tam. Prawdopodobnie mój. Dostał. A i uciekł. Ale to dasz, ale ja chciałem go tylko zranić delikatnie, a teraz wszystkie gówna biegną na mnie. Czy poradzę sobie... Piękny head. Eee, czy poradzę sobie z tą, z tym karabinem przeciwko tym zwierzątkom? No to by było bardzo trudne, bo ich jest tu naprawdę sporo. Aczkolwiek teraz może nie przybiegły, dlatego że już je wszystkie wcześniej powybijałem. Ty? Ktoś strzela do mnie. Nie wiem skąd, ale ktoś strzelał. A i skrzynka jest. Patrzcie, jakieś zajebiste koło. Nie wiem, o co z tym kołem chodzi, ale to chyba do niszczenia innych kół. Nie wiem, czy ktoś się wybiera tutaj. O, następne takie koło. He, fajne. Ale to prawdopodobnie moi, no bo kto inny by mógł tutaj strzelać, to ja przystępuję do dalszego obszukiwania tego terenu i tyle. Halo, halo, witam przyjaciele w kolejnym odcinku. Jest bardzo, bardzo późno w nocy. Niestety tylko o tej godzinie jestem w stanie to nagrać. Chociaż ostatnio mam problemy ze snem, także i tak praktycznie nie śpię w ogóle w nocy. A co będziemy robić? Moi drodzy, jestem w stanie wziąć kit, czyli jeden C cztery, mogę wziąć w każdej chwili. A ja proponuję, żebyśmy sobie połazili tutaj po zimie, może uda się znaleźć coś na jedno C cztery, albo a, y, może uda się znaleźć y, detonator i wtedy na dwa C cztery gdzieś sobie pójdziemy, lub y, też pozwiedzam, jeszcze nie wiem co, ładny widok mamy tutaj stąd, prawda? Y, tu chłopaki widzę, że troszeczkę pięknie leży. E, dobudowali, a w ogóle jeżeli chłopaki to oglądacie, to chciałem wam przekazać, żebyście wreszcie się pogodzili i się nie kłócili i rozwiązali problem z samochodem. Ci co wiedzą o co ma, ma, o co chodzi, to wiedzą, ci co nie, to nie. Także moi drodzy, ja idę szukać deto, a później wybieramy się w podróż. A więc standardowo zaczynamy od wycieczki do hangarów, czyli tutaj sobie przelecimy te wszystkie skrzyneczki. Mo o, ale... Ej, ktoś tu musiał być, bo to jest ta mała skrzynka. Ktoś to po prostu wyjął i wyrzucił, czyli ktoś niedawno tutaj był. Moi drodzy.
Tam sobie ktoś strasznie zaczyna się rozbudowywać. Tam jest jakiś domek. Trzeba... Fajnie by było, jakby udało mi się znaleźć jakiś domek na jedno C cztery, to mógłbym sobie tam wjechać na spokojnie. O, jest skrzynka. No i znowu jakiś silnik. Tutaj strasznie dużo... O, jest coś.
The fuck, dude? I was topped out. Are you serious, nigga? Come on, which way are you gonna come? Come see if you feel it. Yeah, that's right. Run off, bitch.
Oj, jak widzi...
Fucking pussy.
Właśnie mam... No i chuj, zabił mnie. Idę na chuj, bitch!
Yeah, pussy.
I just wanna talk with you, my friend. Czyżby tam jakieś totemy się paliły, bo to widzę... Dym ostro tam leci. Eee, prawdopodobnie ten koleś też tam może być, także trzeba uważać. Wezmę sobie pompę na krótki dystans eee, i spróbujemy ustrzelić gościa, jeżeli tam jest, bo chyba słyszałem, nie jestem pewien, czy słyszałem, ale chyba chyba e, jakieś drzwi tam się otwierały. Sprawdźmy sobie, czy to tu. Nie, to nie tu. To gdzie to? Gdzie, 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 gdzie ten totem był, moi drodzy? Tutaj? O, jaka tutaj baza. Aha, czyli tutaj wyjął totemy. Także prawdopodobnie będzie można wejść tutaj do do tego pomieszczenia, czy nie? Nie. Jeszcze nie mogę. O Jezus, Yeti.
I need to eat.
No ja wiem, że ty need it, ale na razie. Wow, ale mi zajebał za pół. Ja pierniczę. Obawiam się, że mogę zaraz tutaj zginąć, moi drodzy. No, jakoś się udało walnąć. To jest niebieski łuk, także No i się nie udało. Niestety! Moi drodzy, no cóż, e, no bywa, bywa, że się zginie, prawda? No ja wiem, że mi się to często zdarza, aczkolwiek wracamy na te miejsce, zobaczymy sobie, może już można wejść do tego domu. Ten dom jakoś chyba nawet można było, nie wiem, w sumie to nawet tego nie sprawdziłem. Ja se zużyłem kit na jedzonko, wziąłem se jedzonko. No i idę sobie tutaj. Myślę, żeby, żeby na przykład, e, może podsadzić te C cztery na, tutaj na to. Tylko że z drugiej strony teraz, e, jak będzie jeszcze jedno zabezpieczenie, no to będzie dupa, nie? Bo ja mam tylko jedno C cztery niestety. Ptaszki ćwierkają, chociaż jest zima, ale fajnie. Jest naprawdę fajnie. Zejdziemy sobie tutaj do tego... Hmm, tutaj jest jakaś taka mały domek. Również chyba na jakieś, e, nie wiem, jedno, może dwa C cztery. Może tutaj z-, zużyjemy, nie wiem, zobaczymy, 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 moi drodzy. E, czy można wejść teraz do tego dużego pomieszczenia tutaj, bo tutaj wszystkie te wyją. Ktoś to zbudował sobie i niestety jeszcze chyba wejść nie można. Mm, no bo... No bo przecież się nie otworzyło, prawda? <laughs> Jaki jestem dowcipny. W ogóle to mi się spać mocno zaczyna chcieć, ale nawet jak mi się chce, to ja i tak nie mogę spać. O, tutaj już jest jakiś totem, który jest niby niszczejący, czyli co? Czyli tak jakbym tutaj już mógł rozwalić, prawda? No wychodzi na to, że chyba tak. A nie mogę. To mogę. To mogę. To, aha, czyli on... Ten totem jest tylko do zaznaczania, zaznaczania terenu, tak samo ten, dlatego nie mogę. A to nie jest moja skrzynka przypadkiem. Tak jest, moja skrzynka i mam, odzyskałem wszystkie rzeczy. Fajnie, cieszy mnie to bardzo. Pompę możemy sobie wsadzić tutaj. Dobra, ty tam spadaj. E, no to jednak nic z tego, to ja idę dalej, e, podróżując, szukając jakiegoś domku na jeden C cztery, bo ten kit mogę sobie zużyć w każdym miejscu. E, i jak znajdę coś albo coś ciekawego się przydarzy, to po prostu chyba wtedy, mm, włączę nagrywanie. Zobaczcie sobie, moi drodzy, tutaj, e, w szczerym polu znalazłem jakąś chatkę, która wygląda dosyć fajnie. Śnieg pada, kurde, naprawdę nieźle oni to wszystko zrobili. Dawno nie byłem na ziemi i zapomniałem, jak tutaj może być przyjemnie. Tu trzeba niestety uważać z tym schodzeniem z tej góry, bo może się zakończyć naszą dziwną śmiercią, upadkiem z wysokości. E, podejdźmy sobie po ten domek, zobaczmy sobie, jak tam wygląda. Tu jest jakiś drugi, proszę. Hmm.
Jakaś dobudówka drewniana obok niego. No i tam jest ten jeden domek. Ciężko teraz powiedzieć, no bo tak, bo ten to niby co? Co to jest on w ogóle? Co on tutaj ma? To drzewo tak wygląda, czy jak? Bo tam chyba nie ma sufitu, tak? Nie, jest sufit, tylko że tutaj drzewo jest. No i trudno powiedzieć teraz, gdzie będzie totem, bo ja tak nie bardzo używam tego sposobu. Tutaj nie można nic zrobić z tym domem, z tego co widzę. Przejdźmy sobie do tego drugiego. Ta jeszcze może otwarte, nie no, ale ciężko na przykład znaleźć yy, miejsce, gdzie, gdzie jest totem, prawda? Przyznajcie, że naprawdę jest tutaj klimatycznie. E, Podejdźmy sobie do tego drugiego, a ten drugi to chyba jest otwarty, bo to chyba dopiero ktoś coś robił, bądź lub po rajdzie. Nie no, wygląda po rajdzie, że ktoś tutaj zrajdował ten domek. No ale do totemu niestety nie wszedł, no ale z drugiej strony po co do totemu, jak wszystkie rzeczy są tutaj, prawda? Chyba że tam coś może być ciekawego. Myślicie, że tam coś może być? He. Dobra, moi drodzy, troszeczkę e, tak sobie pomyślałem, że tu jednak może być coś ciekawego, dlatego postanowiłem, że walnę to, że może być tam coś naprawdę cennego, no bo w sumie e, w sumie to nie wiem, no ryzykuję, stanę sobie tu, zobaczcie ile rzeczy wypadło, to wszystko z tego mojego kita. No i zobaczmy sobie, co tam jest, czy będzie tam coś, czy nie. I gówno nie ma. I chuj! <laughs> Ale idę sobie dalej szukać, nie? Co tu jest? sto bursztynu, siekiera, salut, rifle, tytanium. W sumie to wszystko mam. Ale naboje można przecież sobie wziąć. Tu jakiś gearbox jeszcze, strzała. Nie ma miejsca na strzały. Dobra, a po co mi sześć tego i to po co mi pistolet? A nie ma tej czerwonej kurtki, bo chyba tam powinna być czerwona. Czy może coś zmienili w tym V I P-ie, ale wydaje mi się, że powinna być czerwona. Dobra, ja tu coś tam zobaczę, ogarnę i wrócę do was.
Dotarłem tutaj na drugie hangary, właśnie kurde uświadomiłem sobie, że zmarnowałem C cztery, bo tam jest taka mała chałupka, wydać wypadowa, e, na jedno C cztery i tam mogłoby być coś w środku, e, chociaż z drugiej, o, jest jakaś skrzynka, chociaż z drugiej strony podejrzewam, że i tak cenne rzeczy wszyscy biorą na siebie. No jakiś silnik, no ale na chuj mnie ten silnik, no. Ja bym potrzebował tylko jednej rzeczy. Wypierdalaj. Co teraz wszystkie dziki się zbiegną, ta, ty też wypierdalaj, ty też. I co, następny? Jeszcze ktoś chce? Wow! Wynocha stąd. Co one dały? Skórę, bo jakby był tłuszcz. Patrz, roacz, jakiś design wezmę sobie, może uda się pomalować jakiś nasz. No tłuszcz to by się przydał, a, a takie inne gówna to nie. Yy, potrzebuję jeszcze właśnie znaleźć detonator, co akurat nie jest zbyt łatwe. Te hangary są takie strasznie małe. Tutaj noc yy, na tym jest tak jasna, że masakra, że w ogóle chyba nie ma róż-, różnicy co do dnia praktycznie, albo mi się tak wydaje, nie wiem. Tutaj nic nie ma. Dobra, jak coś się będzie działo, to włączę nagrywanie. Moi drodzy, tam jest skrzynka, więc może uda mi się jakoś tam... Do... O, udało, dobra, wskoczyć. Już niedaleko, a tam jest na pewno skrzynka. I... No i chuj! Ale, ale ten, ale znalazłem fajny sposób, zobaczcie sobie sami. Wchodzicie sobie na ten płotek i idziemy, idziemy. Ważne, żeby tam na przykład nie, nie skakać. No ale problem z wciśnięciem spacji. Postaram się tam skoczyć, jak mi się uda, to zobaczymy, co tam jest. Noż kurwa, naprawdę. Właśnie skrzynka stamtąd zniknęła, rozumiecie to? Czy wy to rozumiecie, że skrzynka stamtąd zniknęła?